Nie wszystkie aktywności miały wpływ na zmianę jakby wiedzy o tym, co zostało posprzątane w mieszkaniu. Nie wszystkie aktywności generowały, można powiedzieć, pomarańczowe te zmiany informacji. I teraz to właśnie pomarańczowe, <laughs> te kwadraciki, to są zdarzenia, czyli moment, w którym coś się stało. Konkretny moment w czasie, w który coś się stało. I teraz zwróćcie uwagę, że dlaczego te zdarzenia są tak istotne? Ponieważ dowolny proces biznesowy ja mogę sobie pociąć na sekwencję kolejnych aktywności i mogę to, jakby to cięcie wykonać w dowolny sposób. Nie? Mogę robić mniejsze aktywności, tak jak tutaj było przetarcie kurzy na przykład, odkurzenie dywanów w przedpokoju, odkurzenie dużego pokoju, małego, albo mogę robić grube aktywności typu odkurzanie pokoi wszystkich. I jakby każda z tych punktów widzenia skupionych na aktywnościach będzie jednakowo dobra. Niemniej jednak, jeżeli popatrzymy na ten sam proces biznesowy z perspektywy zdarzeń, czyli momentów, w których zmieniała się informacja, nie? W których nastąpiła jakby zmiana, powiedzmy, stanu wiedzy o wysprzątaniu tego pokoju, to jakby ten sposób patrzenia jest bardziej jednoznaczny. To znaczy, gdybyśmy my tu usiedli, to szybciej uzyskamy zgodę co do tego, w jaki sposób powinna się zmieniać kolejno informacja o wysprzątaniu pokoju, aby uznać, że pokój został wysprzątany, a trudniej nam będzie uzyskać zgodę, co po kolei, jakie aktywności należy wykonać. Dlatego te zdarzenia są tak ważne, ponieważ jest większa jednoznaczność. Szybciej dojdziesz do konkluzji, prosząc grupę czy prosząc ludzi o analizę zdarzeń, czyli momentów, w których coś się stało, tak, konkretnych momentów w czasie.